Siemaneczko kochani, tutaj Czeko, a to jest kariera zawodnikiem. Będzie ona u mnie na kanale, tylko to jest oto zagadka. Będziemy grali bramkarzem. Będę się starał pokazywać wam bardzo dużo sytuacji, chociaż będzie ich mało. Dobrze, to ja zacznę swoją podróż, swoją karierę piłkarską bramkarza w klubie z Ligi Rosyjskiej. Będzie to Terek Grozny. Mają Amalczenko, nie jest za dobry, tak... No, mam nadzieję, że nam się uda. A będę grał tutaj, ponieważ tutaj jest jeszcze kilku Polaków, a to jest jeden ze słabszych klubów w Rosji, więc chcę tutaj pokazać, jak umiem grać i później odejść do lepszych klubów. Dobrze. Zagramy na stadionie Europa, pobierzemy najnowsze składy, na legendarnym zagramy, Euro, luźna. Dobrze, przechodzimy dalej. Pobiera nam tutaj najnowsze składy. No, poczekamy jeszcze chwilkę. Pobrano najnowsze składy. Stwórz wirtualną gwiazdę. Tutaj napiszemy Michał, nazwisko Czeko. Okej. Znany jako Czeko. Brak komentarza na koszulce Czeko. Polska. Numer stroju weźmiemy sobie. Oj, przepraszam was. Numer stroju weźmiemy sobie pierwszy. Moja data urodzenia to 21 luty. Fryzurę sobie zmienimy. Styl długości średnie. Weźmiemy tutaj sobie, gdzieś powinno być Irokez. Kolor włosów taki o. Zarost i rodzaj zarostu weźmiemy sobie to. To tak fajnie wygląda, mi się to podoba. Brudkę weźmiemy sobie. Kolor zarostu, ok, dobra. No i teraz tak, tworzymy bramkarza, akrobatę oczywiście, a jakby inaczej. Damy mu 1,89 m i damy mu tak, o, z 80 kg będzie ważył. O, damy mu przeciętny. No i prawą nogę. Ok. Przechodzimy dalej. Klub Terek Grozny ściąga nowego zawodnika. No tutaj widzimy, że piszą o nas, że jesteśmy 17-letnim bramkarzem. Kariera Czeko, tutaj właśnie zapiszemy. Okej, to tak. Pierwszy sparring. Aha, jeszcze oczekiwania. Twoje cele na sezon. Otrzymaj średnią ocenę za mecz ligową nie, za mecze ligowe nie niższą niż 6-0. Zakończ spotkanie z czystym kontem co najmniej 5 razy. Postaraj się stracić bramkę nie więcej niż 0,4 razy na mecz. Otrzymaj poziom 1 wybronionych strzałów na każdą straconą bramkę. No dobra, postaram się.
Okej, jedziemy dalej. Przesymulujemy sobie bardzo dużo tych dni. Dla kraju i klubu na razie nie mam szans, przecież Polacy to tam mają dobrych bramkarzy, Szczęsny oraz Tytoń. Zostaje, mówi Denswil. Chcieli pewnie kupić. Kto to w ogóle jest ten Denswil? Ajax. 17, 19-latek 67. Słaby. Christopher Kerbrat zdobyty przez Terek Grozny. Zobaczymy, kto to jest. 25-latek. 65. No nie wiem, czy to by miało być jakieś wzmocnienie. Antonio Ferreira. Zaraz zobaczymy, ile ma Antonio Ferreira. Antonio Ferreira ma 68, panowie. Jest szybszy, więc przykro mi. Dobra, już dochodzimy do sparingu. Zagram na bramce. Dobra, wybiorę jeszcze tutaj tylko stroje dla naszych zawodników. Będę grał Czeko. No i dobra, widzimy się podczas skrótów. Okej, pierwsza akcja w meczu to minuta 6, wrzutka. Tutaj faulowany piłkarz Tereka Grozny, nie wiem jak, w polu karnym. I jest rzut karny dla Tereka. Do wykonania tego rzutu karnego podchodzi Maciej Rybus. Robi rozbieg, strzela, ale prosto bramkarza, bramkarz łapie piłkę. Następna sytuacja, minuta 23. Piłka rozegrana między trzema zawodnikami. Zagranie jeszcze, wrzutka, strzał, ale nad bramką. Następna sytuacja, minuta 52, wrzutka. Tutaj jeszcze jest małe zamieszanie, trochę fauli, ale ja bronię pod koniec, ale i tak był faul w polu karnym. Następna sytuacja, minuta 57, piękna wrzutka do napastnika Tereka, który w boczną siatkę kopie piłkę. Następna sytuacja, minuta 90. Serginho wybiega sam na sam, chociaż troszkę się zagubił. Jeszcze tu już mógł strzelać, podaje na pustą bramkę i jest, przegrywamy 1-0. Hugo strzela bramkę w 90 minucie po mojej ładnej pierwszej obronie tego strzału, ale nie udało mi się do końca tego obronić. Następna minuta, minuta 90. Ładna klepka przed polem karnym. Tutaj faulowany znowu, nie wiem jak, napastnik Tereka Groznego. I jest znowu rzut karny. Znowu podchodzi Maciej Rybus. Bierze rozbieg. Wykonuje karny na dwa tempa. Strzela w drugą stronę, którą się rzucił bramkarz. W ogóle w inną stronę. Świetnie wykonany rzut karny. No i jest 1-1.
1-1. Dobrze, jesteśmy już po meczu. Teraz przesymulujemy sobie kilka dni. Widzimy, że tutaj umieścili nas na liście transferowej, na liście wypożyczeń. Chociaż ja nie wiem dlaczego, bo ja mam 17 lat, a ich bramkarz ma tyle samo. No i teraz w kalendarzu przesymulujemy sobie mecze. Tutaj jeszcze informacja, że będziemy sobie grali w tym meczu z Brighton chyba, tak? Brighton, że klub Brighton wyjdzie w ustawieniu 4-3-3. Craig, McCauley, Smith. Okej, to ja tutaj wejdę sobie w kalendarz. Zasymuluję do dnia przed meczem z Lokomotivem Moskwa. Oferta wypożyczenia. Powiem wam, że może być coś takiego, że jak nie będę chciał żadnego wypożyczenia, to może i zostanę. Tutaj mamy informację, że Igor Lebedienko powraca. Jesteśmy już podczas meczu, jesteśmy już w dzień meczu z Realem Sociedad. Jego też zasymulujemy. Jest symulacja, oferta wypożyczenia kolejna. Też się nie zgadzam, ponieważ chcę zostać w Tereku. Specjalnie przyszedłem do takiego mniejszego klubu, żeby tutaj coś może powalczyć o jakiś pierwszy skład. Kolejna oferta, też ją odrzucę. <clears throat> I już jesteśmy. Adilson powraca po kontuzji. Jesteśmy w dniu spotkań z Lokomotivem Moskwa, w którym zagramy w pierwszym składzie. No i dobrze, to widzimy się w następnym odcinku. Lajkujcie, subskrybujcie mój kanał, dodawajcie do ulubionych, komentujcie. Ja byłem Czeko, ty byłeś ty. No i siema.